Witamy Państwa bardzo serdecznie w nowym roku. Program Ręce, które leczą, Ola Nowak.
Zbyszek Nowak, a przy okazji, ponieważ to nowy rok się zaczyna, to tych wszystkich spraw, które chcielibyście Państwo zrealizować, życzymy Państwu, aby one się spełniły, aby ta energia służyła Państwu jak najwięcej i jak najlepiej. Natomiast temu naszemu kontaktowi służy oczywiście przede wszystkim to nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziś mamy gościa wspaniałego, którego za chwilę Państwu przedstawimy, ale zaczniemy od es em esa wysłanego pół roku temu.
No właśnie, tutaj chcę powiedzieć o tych es em esach coś, co jest bardzo istotne, bo Państwo piszecie do mnie es em esy, a potem się dziwicie, że jak to ja odbieram te es em esy i na nie nie odpowiadam. I tutaj jeden z es em esów, a za chwilę wrócę do tego głównego. Pomimo, że Pan mi nie odpisał, dolegliwości ustąpiły. Dziękuję i życzę szczęśliwego nowego roku. Natomiast ta sprawa, która dla nas jest tak bardzo istotna, to jest kontakt. Kontakt powoduje włączenie funkcji przekazu energii, niesie ze sobą pewną informację. Drogi Panie Zbyszku, piszę, ponieważ chcę bardzo serdecznie podziękować. Miałabym wiele do powiedzenia, ale w es em esie tak się nie da.
W es em esie się nie da, ale da się na żywo. Dzisiaj gościem naszym i Państwa jest pani Anita Dzida. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Anito, proszę opowiedzieć nam króciutko, co to była za sprawa. To zeszły rok, zamykamy te sprawy, ale musimy jeszcze przypomnieć, na czym to polegało, bo była to sprawa straszna.
Tak, bardzo straszna, trzeba przyznać, przyznam pani rację. Córka po spożyciu antybiotyku, właściwie wystąpiła u niej reakcja alergiczna na tym tle i zapadła na rzadko spotykaną chorobę, tak zwany zespół Lyella. Polega to na tworzeniu się pęcherzy na całym ciele, włącznie z twarzą, po czym pęcherze się zrastają, skóra odkleja się niejako od ciała. Jest to bardzo poważna reakcja zagrażająca życiu. Córka dzięki szybkiej reakcji ze strony lekarzy z placówek szpitalnych poprzednich znalazła się w szpitalu leczenia oparzeń w Siemianowicach i tam właśnie podjęto się leczenia dziecka.
Mówiła Pani, że dopiero tam rozpoznano naprawdę, na czym polega problem.
Właściwie rozpoczęto już w Katowicach na dermatologii. Jest jeden z bardzo dobrych lekarzy dermatologów. Właściwie doszło do właściwej diagnozy, bo, bo naprawdę bardzo trudno zdiagnozować tę dolegliwość, ponieważ no, mylona jest z sepsą, a to nie jest sepsa, zupełnie inaczej się leczy, zupełnie inaczej w ogóle leczenie wygląda. Także dzięki temu lekarzowi w sumie, dzięki naszej współpracy później córka przeżyła, bo, bo reakcja była fatalna.
No, jak to się potoczyło dalej? No, w momencie, kiedy odwieźliśmy na sygnale córkę do Siemianowic, córka, córką zajęli się lekarze. Moja reakcja była natychmiastowa. Telefon do pana Zbyszka.
Telefon i wysłanie zdjęcia.
Telefon do pana Zbyszka i fajnie się złożyło, fajnie się złożyło, że to padło na dzień wolny, właściwie dzień pracujący między dniami wolnymi od pracy.
To jest zdjęcie Magdy przed chorobą.
Odebrała pani z biura i automatycznie przekazała zdjęcie córki, ponieważ zdjęcie pan Zbyszek wcześniej już posiadał. Przekazała do pana Zbyszka i reakcja była natychmiastowa ze strony pana Zbyszka. A dlaczego tak mówię? Ponieważ córka już następnego dnia, co było wręcz niesamowite, ponieważ ta choroba powoduje sklejanie się śluzówek, nie da się jeść, nie da się połykać, sklejają się oczy, sklejają się usta. A córka na drugi dzień po moim telefonie właśnie do Podkowy, do pana Zbyszka, zaczęła jeść. Trzeci dzień to już była radykalna zmiana, ponieważ no, było to widoczne w ogóle z każdej strony. Córka zaczęła się normalnie zachowywać, ona była cała obolała, wiadomo, rana na całym ciele. Dało się zauważyć, że jest to reakcja jakaś nie, nienaturalna, prawda? Czyli pod wpływem jakiegoś działania. Ja jestem w stu procentach przekonana, że to się działo pod wpływem działania pana Zbyszka.
To znaczy szybciej zaczęło się wszystko goić niż normalnie by się goiło?
Tak, szybciej, szybciej zaczęło się goić. Nawet lekarz, docent stwierdził, z którym rozmawiałam, że jest wyjątkowym przypadkiem przypadek mojej córki, ponieważ generalnie ludzie wychodzą ze szpitala po, po dwóch miesiącach, czasami nawet dłużej trwa leczenie. Natomiast Magda praktycznie wyszła ze szpitala po trzech tygodniach. Lekarze byli w szoku, że to wszystko się tak świetnie goi, że Magda jest tak pozytywnie nastawiona w ogóle do tej choroby, bo to było istotne, to w sumie jest najistotniejsze w leczeniu każdej choroby, ale w tym przypadku to było bardzo istotne.
Mhm. Właśnie.
Więc to jej pozytywne nastawienie i wręcz niesamowita reakcja ze strony lekarzy, kiedy odwijali córce bandaże i widzieli, jak ona się goi. Oni byli w szoku, że, że to jest wręcz niesamowite, że, że jest taka możliwość.
Ile czasu po tej chorobie było zrobione to zdjęcie, kiedy się spotkaliście po raz pierwszy w Katowicach, kiedy Magda po raz pierwszy przyjechała do, do Zbyszka?
Trzy tygodnie, tak trzy i pół tygodnia, nie dłużej, nie dłużej.
Trzy tygodnie. Zobaczcie Państwo różnicę pomiędzy, bo tutaj było to zdjęcie, które przed chwilą pokazywałam, już troszkę lepiej, już zdjęte bandaże, ale jeszcze sporo mhm. problemów, a tu już dziewczyna właściwie zdrowa.
Tak, a rana była na całym ciele, także ona... Jestem w szoku, że po prostu po trzech tygodniach dziecko wyglądało w taki sposób, bo to się naprawdę nie zdarza.
Jedno trzeba powiedzieć i myślę, że to jest bardzo istotne, bo y, córka pani została odwieziona do szpitala w Siemianowicach, oparzeniówka. Wiedzą, jak, jak w tak trudnych, niezwykle ciężkich sytuacjach, y, co robić, co można, w jaki sposób można pomóc. I, i tak, i tutaj niewątpliwie ogromna zasługa szpitala i lekarzy, którzy spowodowali, że zatrzymali jak gdyby proces i mieliśmy czas na to, żeby skontaktować się i podjąć działania energetyczne, które zakończyły się takim, no, można powiedzieć, spektakularnym sukcesem, co tu by dużo nie mówić, ale niewątpliwie jest to nasza wspólna e, zasługa.
Czyli miała to szczęście, że trafiła na profesjonalną opiekę.
Tutaj e,
Tak, ja myślę, że to jest bardzo ważne, że...
współpraca zresztą z lekarzami, z wieloma lekarzami różnych specjalności, to jest no, mój taki, moje takie powołanie.
Mhm.
Zresztą bardzo wielu lekarzy korzysta z mojej pomocy, aczkolwiek nieraz są zaskoczeni, bo tutaj mam kolejne es em esy. Panie Zbyszku, po wizycie we wtorek jestem zdumiona, nie palę, torbiele zniknęły, mina ginekolog bezcenna. No i tak dalej, i tak dalej, bo cały czas te es em esy do mnie napływają, ale uwaga, ja, moje działanie jest działaniem energetycznym. Ja w zasadzie nie odpowiadam pisemnie na es em esy, bo ich przychodzą setki dziennie, ale każdy odbieram i do każdego z was płynie energia. Jestem szczęśliwy, że w tym nowym roku,
No właśnie, przecież jak Magda jeszcze była w szpitalu, nastąpił ten pierwszy ewidentny efekt kontaktu. Czy pani codziennie pisała es em esy?
Tak, tak, tak.
no tak,
Codziennie się kontaktowałam, nie tylko es em esy, wie pani co, ja dzwoniłam, ja byłam wręcz nachalna. <laughs> Bym powiedziała, bo starałam się, ja wiedziałam, że to jest istotne i że bez tego się nie obejdzie. Dlatego no, uważam, że dzięki temu właśnie udało się wyprowadzić z tego stanu początkowego, takiego krytycznego, przy współpracy, jak pan Zbyszek wcześniej powiedział, oczywiście z lekarzami, za co im serdecznie dziękuję.
Tak trzeba było, właśnie tak trzeba było. Mhm.
dziękujemy i chcę powiedzieć jeszcze o czymś niezwykłym. Otóż yy, ja myślę, że tutaj zadziałała jeszcze intuicja. Matki, kobiety mają taką intuicję i często kierując się tą właśnie intuicją odnajdują być może tę jedyną możliwość do osiągnięcia czegoś, co wydaje się niemożliwe z punktu widzenia y, jakiegokolwiek, bo przecież w tak strasznym stanie y, y, znaleźć się, to przecież y, jakiej odporności psychicznej trzeba, jak pani wychowała to swoje dziecko, że ona mimo tego swojego wyglądu nie załamała się, prawda? Jak we dwie żeście się zebrały razem.
No właśnie o tym też myślę, że w jak w sytuacji takiego szoku podjąć jakieś racjonalne działanie.
Tak,
To fantastyczne. No myślę, że może pani się dopisać jako trzecią osobę, trzecią, trzecią autorkę sukcesu.
To znaczy, wie pani co,
Lekarze, Zbyszek na pewno, ale i pani
tak, tak.
życie jest wartością najwyższą, prawda, a zwłaszcza życie dziecka, także tutaj nie ma w ogóle o czym mówić, że człowiek się chwyta każdej możliwej każdej możliwości, żeby temu dziecku pomóc, a że no jest pan Zbyszek pod ręką, warto z tego skorzystać.
zasługa jest olbrzymia. Warto z tego skorzystać. Pani Jolento, bardzo dziękuję za to, że była Pani z nami dzisiaj i zechciała to opowiedzieć.
Ja również dziękuję.
E, powiem Państwu, że Magda jest z nami w studiu, ale <laughs> nie chciała się nam pokazać, ale wygląda <laughs> pięknie. Wygląda naprawdę pięknie, zdrowo i wspaniale i tego jej życzymy, żeby, żeby się ten nowy rok właśnie tak jak dobrze zaczął, tak dobrze kończył. My musimy kończyć pierwszą część naszego programu. Pamiętajcie Państwo, że zaraz po przerwie będzie przekaz energii i będzie energetyzacja wody. Więc proszę się przygotować, jakąś butelkę niegazowanej wody mineralnej ze sobą już mieć przy telewizorze, ponieważ Zbyszek już gotów do, do działania, do pomocy Państwu, do tego, żeby ten nowy rok zaczął się możliwie jak najlepiej, możliwie jak najbezpieczniej.
A ja chcę zaskoczyć Państwa pewną właśnie, pewnym ćwiczeniem, które od dzisiaj będziecie Państwo na pewno chętnie wykonywać. Nie tylko te nasze trzy gesty, ale chodzi o to, żeby te nasze palce cały czas były sprawne.
Dobra. Okej, zatem ćwiczenia, przekaz, woda. Za chwilę do Państwa wracamy. Witamy po przerwie. I teraz najważniejsza część naszego spotkania.
Ta zapowiedziana niespodzianka jest bardzo prostą funkcją, która pozwoli nam sprawnie utrzymywać sprawność naszych palców przez cały czas. Telewizyjnie to po raz pierwszy. Proszę, żebyście Państwo, zanim wyciągniecie swoje dłonie i wyciąga, wykonamy te trzy gesty, wykonali to, co ja robię ja. Rączki tak i proszę te dwa paluszki, żeby były, o, tutaj takie V, żeby było po środku.
To trudne.
Wszyscy próbują po drugiej stronie ekranu? No pięknie, no próbujemy, próbujemy. A teraz uwaga, te dwa paluszki chowamy do środka, te środkowe, a tamte na zewnątrz. No wszyscy ciągniemy, ciągniemy.
Nie jest łatwo.
Ach, nie jest łatwo. A teraz uwaga, a teraz robimy tak, prawda?
No to już w ogóle nie wchodzi w grę.
No, dobrze? Super. A teraz uwaga, teraz robimy coś takiego, prawda? Nie tak, tylko same końce palców ciągniemy i tym paluszkiem dotykamy tu.
Też czuję ból.
Uff, a teraz proszę klasnąć lekko. Dłonie się rozgrzały.
Zbyszek, na co są te ćwiczenia?
Te ćwiczenia chodzi o taką rzecz, żeby te przykurcze, które tutaj występują w pewnym wieku, żeby właśnie te przykurcze nie występowały i temu celowi służą te dwa, te właśnie ćwiczenia.
Żebyśmy za dwadzieścia trzydzieści lat sprawnie łapali szklankę z wodą.
Amerykanie salutują tak, Rosjanie salutują tak. A dlaczego my tak salutujemy? Salutowanie zaczęło się od Kościuszki, a on niestety miał przykurcz tych dwóch palców i tak nam zostało.
Poważnie mówisz?
Tak.
To nie jest dowcip.
Nie, no przykurcze, przykurcze to nie jest dobra rzecz.
Drodzy Państwo, gnamy z naszym przekazem energetycznym, bo to jest telewizja komercyjna, a my podejmujemy działania, które mają przynieść określone skutki zdrowotne i ich właśnie oczekujemy. To jest kontakt bezpośredni, jesteśmy na żywo, wyciągamy dłonie, pamiętajmy, to jest nasz pierwszy gest, ten drugi, ten trzeci. Tylko moje dłonie będą do Was wyciągnięte. Ja na wszelki wypadek odstawię jeszcze wodę, za chwilkę będzie energetyzacja wody. I co nam jest, jest jeszcze potrzebne? Rączki mamy już pięknie rozgrzane, paluszki będą chodziły na klawiaturach komputerów, klawiaturach różnych instrumentów, prawda, skrzypce, wszystko będzie pięknie chodziło. Uwaga, ten nasz pierwszy gest, jeszcze potrzebny jest nam optymizm. Bez względu na to, w jakiej znaleźliśmy się sytuacji, spróbujmy pomyśleć sobie o czymś pięknym, o czymś przyjemnym. Wyciągamy nasze dłonie, a moje dłonie będą teraz do Was odwrócone. Nasz pierwszy gest. Energia, która płynie do wszystkich, gromadzi się na powierzchni Waszych dłoni. Jest opisana znakiem ujemnym. W tym znaku pracuje cały nasz organizm. Nasz drugi gest. Obie dłonie przybliżamy do siebie, ale ich nie składamy. Są osoby, które mogą nie czuć nic. Jeżeli kogoś parzy w dłonie, dłonie rozsuwamy do takiego momentu, kiedy, kiedy jeżeli już nie czujemy tego żaru. To nasz drugi gest. I ten trzeci. Obie dłonie kładziemy na naszym ciele. Pamiętamy tylko o tym, aby ręce się nie krzyżowały i palce, żeby się nie łączyły. Energia, która zgromadziła się na powierzchni dłoni, uległa uformowaniu, teraz przepływa do ciała każdego z Was. Natomiast to wszystko, co nam przeszkadza, spływa ku zewnętrznym stronom naszych dłoni. I kiedy mija trzecia minuta, umowna, co robimy? Odpromieniowanie. Teraz odrywamy dłonie, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali i klaszczemy. No, rączki już pięknie działają, wspaniale. Drodzy Państwo, energetyzacja wody bardzo to jest ważne, żebyśmy pamiętali o tym, że wodę po procesie energetyzacji możemy gotować, podgrzewać. To nie powoduje umniejszenia jej walorów energetycznych. Okłady z tej wody po pięciu minutach wyrzucamy w te miejsca, gdzie występują bóle czy jakiekolwiek problemy. Kartki wodne, podkowa leśna telefonicznie albo ze strony nowak kropka p l. Energetyzacja wody w naszym domu zawsze pamiętajmy ten pierwszy, ten drugi, ten trzeci, a ponieważ ja jestem z wami wszystkimi, to przybliżamy dłonie do butelek z wodą, na których mamy naklejone, podpisane kartki wodne lub butelkę mamy tylko podpisaną. Oczywiście naklejenie kartki jest bardzo ważne, ponieważ kartka zabezpiecza naenergetyzowaną wodę przed wpływem negatywnych energii z jednej strony, a z drugiej wspomaga proces energetyzacji. To jest zdjęcie energetycznie czynne.
Dłonie podnosimy lekko do góry. Teraz odrywamy, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali i klaszczemy. Chciałbym powiedzieć o sprawie, która może być ogromnie istotna. Otóż reakcje po naszym kontakcie. To wygląda ten nasz kontakt bardzo niewinnie, ja tylko do Państwa mówię, uśmiecham się, wy się uśmiechacie do mnie, ale uwaga, potem mogą występować temperatura, biegunka, wymioty, wysypka. Staram się o tym mówić zawsze, niekoniecznie od razu, nieraz y, dzień lub dwa po naszym spotkaniu. Organizm poddany temu oddziaływaniu wyrzuca wszystko to, co mu przeszkadza, bez udziału świadomości, w tym również nikotyna, alkohol, o którym za chwilkę będziemy mówili, ale właśnie tu jeden z es em esów. Po ostatniej wizycie u pana wzięliśmy wodę dla moich rodziców. Mama od wczoraj, być może to reakcja po wodzie, ma gorączkę, prawie czterdzieści stopni, biegunkę i wymioty. Wczoraj była na pogotowiu, ale lekarz nie dał jej żadnych leków, ponieważ kiedy zbadał, zorientował się, że to nie jest nic groźnego, przejściowego, no ale ludzie uspokojeni i dlatego zawsze właśnie z jednej strony Zbyszek, z drugiej strony lekarz, albo lekarz, który kieruje do mnie swojego pacjenta.
Wspaniale. Mamy w takim razie pełno energii na cały nowy rok, ale ja chciałam ci przeczytać dzisiaj, bo to będzie dla ciebie niespodzianka, dlatego że ja to właściwie znalazłam tuż przed e, naszym przyjściem tutaj do studia na Facebooku.
Na Facebooku.
Tak. Panie Zbyszku, to już niedługo będzie czternaście lat, jak nie palę, jak nie piję alkoholu i nie palę papierosów. A to między innymi pańska zasługa. Moje wizyty na seansach w Podkowie Leśnej wraz z moją mamą oraz dwa moje świadectwa dane w telewizji Polsat. A więc ten pan był gościem telewizji Polsat kiedyś, kiedyś. Najlepsze życzenia, tacy jak ja, mieli też tyle do zawdzięczenia, by uwierzyli w energię, która daje drugie życie, bo to jest możliwe. I teraz najważniejsze. Ja na początku nie dla siebie jeździłem, tylko dla świętego spokoju, dla mamy jeździłem na seansy. Po paru spotkaniach stwierdziłem zmiany u siebie, zaakceptowałem i uwierzyłem w energię emanującą od Pana. Czyli mamy S M S, za który bardzo dziękujemy, właściwie mail od Pana, za, za który bardzo dziękujemy, bo bardzo ważną rzecz Pan powiedział.
Ja ciebie też zaskoczę chyba, ponieważ swego czasu wydawaliśmy taki miesięcznik Świat to Apteka i właśnie pieczołowicie tutaj przenoszę i na pewnych spotkaniach wracam do tej właśnie informacji, no niezwykłej. Jeden z artykułów to jest rok dziewięćdziesiąty ósmy, czerwiec. Szczęść Boże kapitanie, no niektórzy być może wiedzą, że jestem kapitanem żeglugi, właśnie wróciliśmy z Atlantyku, ale jesteśmy tutaj dzisiaj. Drodzy Państwo, pił alkohol i palił papierosy od trzydziestu pięciu lat.
Pił już wszystko, łącznie z denaturatem i skażonym spirytusem. Wielokrotnie usiłował wyrwać się z nałogu, tym bardziej, że stwierdzono już u niego delirium tremens. Nikt nie potrafił mu pomóc. Przez osiem lat miał regularnie wszywany esperal i nadal pił. Leczył się hipnozą, akupunkturą, medytacjami, wszystkimi dostępnymi na rynku lekami, bez żadnego efektu. Miał tak silną nerwicę lękową, że bał się wychodzić z domu. Siedział przed telewizorem i w napadzie lęku kiwał się w lewo, do przodu i do tyłu. Przepił i przegrał w karty wszystko, co miał cennego. Po kolejnym ataku delirium tremens przypadkowo obejrzał w telewizji Polsat program Ręce, które leczą. Postanowił pojechać do Podkowy Leśnej. Była to dla niego heroiczna decyzja. Od tej pory pan Stanisław przestał pić i palić. Odrodziły się jego uczucia wyższe. Zaczął znowu chodzić do kościoła.
Ale to jest z którego roku? To jest ten sam pan?
To jest...
Nie.
Tak, nie, absolutnie nie.
To jest dziewięćdziesiąty ósmy rok, a ten pan mówi, że czternaście lat.
To jest też przypadek, tak, to tak.
Takich przypadków, drodzy Państwo, jest bardzo dużo. Myśmy oczywiście zagrali tutaj Państwu dwa, bo, bo, bo przygotowaliśmy się do tego. Chodzi o to, że w tym nowym roku, w nowym otwarciu, prawda, możemy wygrać swoje życie na nowo. Wystarczy tylko skontaktować się z sobą i takich przykładów, że właśnie ten kontakt, wysłanie zdjęcia, czy zwykły es em es, czy obejrzenie tego programu chociażby przypadkiem, tak jak dzisiaj, może już rozpocząć jakiś nowy etap w Państwa życiu, może wyjaśnić, rozprostować pewne zaplątane sprawy.
Ja muszę powiedzieć w tym momencie jeszcze o jednym Stanisławie, który przyprowadził do mnie swojego kolegę.
A właśnie.
Kolega no, był w stanie nieprawdopodobnie ciężkim. Właściwie, no cóż, ten sam problem alkoholowy, co nie oznacza, że każdy, kto przyjdzie do mnie z tym problemem, z tego problemu się dźwignie, ale jeżeli próbujemy, to mamy takie możliwości.
Ten sam problem, alkoholizm. Ja myślę, że tak. Ci, którzy chcą, ci, którzy już doszli do tego, że chcą.
Ale drodzy Państwo, ja podziwiam właśnie z jednej strony mojego przyjaciela i jego determinację, że po prostu przywlókł, przywlókł za, za, no nie wiem, przywlókł do mnie siłą tego człowieka, ale również podziwiam partnerkę tego człowieka, którego kiedy e, on wymiotował krwią, ona po prostu ratowała.
Mhm. <laughs> Siłą, siłą. Prawie.
No co za wspaniałe uczucie. To uczucie z jednej strony i ta potrzeba u tego człowieka, żeby pokonać ten straszny nałóg.
No to znowu ta sama sytuacja.
Tak.
Rodzinie lub przyjaciołom przychodzi do głowy, jest jeszcze Nowak, może on pomoże.
No właśnie, robię za taką ostatnią deskę ratunku. Przepraszam, że nie zabrałem jej ze sobą, bo jestem osobiście.
Jesteś deską ratunku. Ale co, masz na ten temat es em es a?
No cóż, mam tych es em esów tutaj więcej jeszcze. Tutaj powiem o takiej sprawie, która, na którą również mam ogromny wpływ, a bardzo często panowie w odpowiednim wieku mają z tym problemy.
E, witam. E, mąż do toalety wstaje już tylko około trzeciej nad ranem. Wcześniej wstawał co dwie godziny. Co powoduje działanie energetyczne? Działanie energetyczne pozwala uruchomić właściwą pracę organizmu nawet wtedy, kiedy mam tylko zdjęcie. Oczywiście nigdy nie mówiłem, że ja mogę wszystko. Wszystko może Bóg, wielokrotnie to powtarzam, ale On czasem daje komuś takie możliwości, no i wtedy Państwo, korzystając z tych możliwości, możecie wszystko osiągnąć.
Zbyszek, jeśli masz jeszcze jakieś es em esy i wspaniałe wiadomości, a wiem, że masz, to pospiesz się, bo już musimy powoli kończyć.
Proszę bardzo, mam dla Pana nowinę. Właśnie odebrałem wyniki badań na boreliozę. Wynik ujemny. Wysy- wyślę wyniki panu e-mailem. Tak, dostałem te wyniki. W, w zasadzie pokonałem jak do tej pory wszystkie przypadki boreliozy. Sarkoidoza. Zapraszam serdecznie. Epilepsja. Proszę bardzo. Kardiomiopatia, pląsawica. Mówię o bardzo ciężkich problemach, ponieważ wtedy, kiedy zajmuję się tymi sprawami, możecie Państwo na stronie nowak kropka p l odebrać rozmaite informacje, ale jeszcze może jedna, jeden S M S. Panika wśród lekarzy, był na zdjęciu kamień, teraz go nie ma. Niemożliwe, żeby znikł, tak mówią. A co jeszcze bardziej dla sportowców, kolega mnie dzisiaj zapytał, co to za ćwiczenia robią, te trzy ćwiczenia, bo na ostatnim meczu jakbym latał i był o pięć kilogramów lżejszy, że i on też tak chce.
Czyli mamy...
To pierwsze, to drugie, to trzecie. Jedna, druga, trzecia minuta. No a jeżeli dostanę zdjęcie, to moje możliwości są jeszcze większe, bo mogę dotknąć tego człowieka, którego zdjęcie mam przed sobą.
No właśnie, i możemy komuś zrobić taką niespodziankę. Drodzy Państwo, jeśli macie wśród przyjaciół, rodziny kogoś, kto naprawdę potrzebuje pomocy, a może nie do końca jeszcze jest przekonany, jeszcze się nie otworzył na te sprawy, jeszcze nie przełamał tych barier, jeszcze nie przeszedł tych schematów, to po prostu może trzeba wysłać zdjęcia bez wiedzy. Jest taka możliwość, Zbyszek?
Natomiast jest oczywiście, jak najbardziej. Natomiast jeszcze, jeżeli mamy jeszcze sekundkę, to w tej książce, którą pewno Państwo znacie, tych przypadków jest wiele, ale bardzo często idziemy na jakieś badanie i mamy jakiś lęk, prawda? Szczególnie do dentysty. To namawiam szczególnie wszystkich, wizyty u dentysty.
A właśnie, to są kolejne bariery do przełamania, lęk.
Tak, właśnie, strach przed lekarzem. Ja namawiam do badań i co zrobić? Wtedy zabieramy jakieś moje zdjęcie. Do dentysty nie chodziłem wcale, bo się bałem, bo raz byłem u dentysty i wyrwał mi zdrowego, a potem nie chodziłem i dostałem dwa zawały, miałem wylew. Żona mnie namówiła i chodziła ze mną do dentysty i ze zdjęciami chodziłem. I nie tylko do dentysty, bo jeszcze na, na koronarografię byłem ze zdjęciem, bo też się bałem iść. I na każdych badaniach, na które idę, też mam w skarpetce zdjęcie. No proszę, <laughs> idę i się nie boję. Poszedłem do dentysty i pani dentystka pyta, jak na zastrzyk? Ja mówię, nie, na żywca. I wszystkie na żywca wyrwałem, dziesięć zębów wyrwałem, już mam nowe założone zdjęcie.
W takim razie, drodzy Państwo, kończąc nasze dzisiejsze spotkanie, pierwsze w nowym roku, ale nie ostatnie, zapraszamy do wszelkiego rodzaju kontaktów.
Pamiętajcie Państwo.
Proszę w takim razie może też napisać albo wysłać jakąś wiadomość, jeśli chcecie Państwo otrzymać takie zdjęcie. Jest nowy kalendarzyk na dwa tysiące piętnasty rok. Z przyjemnością Państwu wyślemy, a na hasło Superstacja wysyłamy Ekspresem polecanym.
Zdjęcie człowieka, który mówi, że działa przy pomocy energii, promieniuje energią i stąd nie odczuwamy żadnego bólu ani lęku. Czego Państwu życzę całym sercem w tym nowym roku, kiedy korzystacie Państwo z pomocy Zbyszka.
I to nam pomoże. To nam pomoże. Serdecznie dziękujemy za dziś. Do zobaczenia.